Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jarosław Malczewski. Oceny rolnicze, rynek mleka i przetworów mlecznych. W trakcie dzisiejszego odcinka przedstawię Państwu następujące zagadnienia. Rozpocznę od wprowadzenia, następnie omówię notowania cen produktów gotowych z rynku polskiego, omówię aktualną sytuację związaną ze światową produkcją mleka surowego, przedstawię rynek mleka w kontekście zmian proponowanych w ramach Europejskiego Zielonego Ładu. Zakończę podsumowaniem. Tytułem wprowadzenia. Producenci mleka kończą bieżący rok w mieszanych nastrojach. Z jednej strony ceny skupu mleka w Polsce przez większość dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku utrzymywały się w okolicach złoty pięćdziesiąt netto za litr, a w ostatnich miesiącach jeszcze wzrosły, przekraczając rekordowe poziomy w historii. W konsekwencji w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku będzie można odnotować rekordowe przychody pod względem cen, ale też wartości uzyskanej za, za mleko. Biorąc pod uwagę podobny jak w dwa tysiące dwudziestym roku wolumen skupu mleka, większość producentów po stronie przychodów odnotowała wzrosty. Należy jednak wspomnieć, że wysokie ceny skupu mleka to skutek ograniczonej podaży mleka u największych eksporterów, która nie pokrywała w pełni silnego popytu ze strony importerów. W konsekwencji ceny wyrobów mleczarskich w Polsce, szczególnie tych sprzedawanych na rynkach międzynarodowych, były wyraźnie, znacząco wyższe niż te uzyskane w dwa tysiące dwudziestym roku. W pierwszych jedenastu miesiącach ceny zbytu masła w blokach były średnio o dwadzieścia siedem procent wyższe, natomiast odtłuszczonego mleka w proszku o osiemnaście procent wyższe, z kolei sera Edam o dziewięć procent wyższe w stosunku do cen uzyskanych w roku poprzednim. Pozwoliło to zakładom mleczarskim płacić wyższe stawki za surowiec. Szczególnie w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku obserwowano wzrost cen środków produkcji, zarówno pasz treściwych, jak i środków do produkcji pasz objętościowych, między innymi nawozów czy oleju napędowego. Znajduje to niestety odzwierciedlenie już w spadkach wydajności, które są obserwowane w ostatnich miesiącach i tym samym ilość mleka dostarczana do przemysłu spada. O ile z uwagi na specyfikę produkcji rolnej część zakupów środków do produkcji wykonuje się w pierwszej połowie roku, wpływ wzrostu kosztów na wyniki finansowe będzie ograniczony, to wysokie koszty produkcji będą głównym wyzwaniem, szczególnie w pierwszych miesiącach przyszłego roku. W przypadku cen skupu mleka na rynkach międzynarodowych nie wyda-, nie widać na szczęście wyraźnych przesłanek do głębokiej korekty cen produktów mleczarskich, a co za tym idzie spadku cen mleka surowego w Polsce. Teraz chciałbym Państwu przedstawić aktualne notowania cen produktów gotowych z rynku polskiego. Tradycyjnie rozpocznę od ceny mleka przerzutowego, która zgodnie z naszymi oczekiwaniami spadła z uwagi na zbliżający się okres świąteczny. Aktualna cena mleka przerzutowego oscyluje w okolicach dwa dwadzieścia netto za litr przy czterech procentach tłuszczu. Natomiast na szczęście na wartości nie straciły podstawowe produkty mleczarskie. Odtłuszczone mleko w proszku w ubiegłym tygodniu kosztowało około piętnaście pięćdziesiąt netto za kilogram, pełne mleko w proszku około dziewiętnaście pięćdziesiąt, z kolei wartość masła oscylowała wokół dwudziestu siedmiu złotych, a z kolei relacja kursowa czy też walutowa złotówki w stosunku do euro poprawiła się o trzy grosze, co marginalnie, ale mimo wszystko poprawiła, poprawiło to kondycję finansową eksporterów. Zatem należy spodziewać się stabilizacji i lekkiego, można powiedzieć, przyhamowania związanego z cenami mleka przerzutowego, przede wszystkim w okresie od piętnastego grudnia do piętnastego stycznia, z uwagi na to, że handel w tym okresie przeżywa stagnację.
Minęła ósma. Czas na raport pogodowy. Zanieczyszczenie powietrza nadal utrzymuje się na wysokim poziomie. Ze względu na niemal całkowity brak widoczności ruch drogowy pozostaje wstrzymany. Apeluje się o niewychodzenie z domu.
Nasza przyszłość nie musi tak wyglądać. Możesz pomóc ją zmienić. Wejdź na stronę czyste powietrze kropka gov kropka p l i wypełnij wniosek o dofinansowanie wymiany starego pieca. Twój piec, nasze powietrze, wspólny problem.
Teraz chciałbym powiedzieć słów kilka na temat światowej produkcji mleka, która ma oczywiście istotny wpływ również na nasz rynek, ponieważ nasz rynek w głównej mierze zależy od właśnie sytuacji na rynku światowym. Otóż w trzecim kwartale bieżącego roku produkcja mleka wśród największych światowych eksporterów produktów mlecznych, to jest Unii Europejskiej, Nowej Zelandii, Stanów Zjednoczonych i Australii oraz Argentyny, zwiększyła się tylko o zero przecinek dwa procent w stosunku do roku poprzedniego, wobec wzrostu o około dwa i pół procent w drugim kwartale, co wskazuje na wyraźne wyhamowanie wzrostu podaży mleka.
Co więcej, po uwzględnieniu efektów statystycznych związanych z rokiem przestępnym w roku dwa tysiące dwudziestym, wrzesień bieżącego roku był pierwszym miesiącem od lipca dwa tysiące dziewiętnastego, w którym odnotowano spadek produkcji mleka w ujęciu rocznym o zero przecinek sześć procent. Obniżenie produkcji w ujęciu rocznym ma szeroki zakres geograficzny i jest obserwowane między innymi wśród takich tuzów eksportu jak Nowa Zelandia czy Australia, które znajdują się obecnie w sezonowym szczycie produkcji, jak również w Unii Europejskiej. Wyraźnym spowolnieniem wzrostu produkcji mamy natomiast do czynienia w Stanach Zjednoczonych. Jedynie w Argentynie utrzymuje się silny wzrost produkcji w ujęciu rocznym. Czynnikami ograniczającymi produkcję mleka wśród kluczowych światowych eksporterów produktów mleczarskich są oczywiście niesprzyjające warunki agrometeorologiczne, a także narastająca presja kosztowa, która jest negatywnym czynnikiem dla opłacalności produkcji mleka. Teraz chciałbym Państwu przedstawić swoje wnioski dotyczące proponowanej strategii Europejskiego Zielonego Ładu i jej wpływu na rynek mleka i przetworów mlecznych. Na początku słów kilka na temat liczb i odniesienia tych liczb do budżetu unijnego. Otóż strategia, która w nowej perspektywie Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, to jest dwa tysiące jeden dwa tysiące dwadzieścia jeden dwa tysiące dwadzieścia siedem, będzie stanowiła istotny koszt w wydatkach budżetu, pochłaniając aż czterdzieści procent przewidzianych na ten cel kosztów. Sektor eksportu, będąc nie tylko filarem, jak i kołem zamachowym polskiego sektora mleczarskiego, może mieć się niestety tu czego obawiać. Zakładając wdrożenie strategii Europejskiego Zielonego Ładu w obecnej proponowanej formie, realny staje się scenariusz, w którym produkcja mleka spadnie o około dziesięć procent. W konsekwencji może to prowadzić do zmniejszenia walorów konkurencyjnych polskiego i światowego sektora mleczarskiego. Niestety, pomimo tu pięknych haseł o zdrowej żywności, czystym środowisku, yy, oszukać się nie da jednego prostej kalkulacji kosztów wytworzenia surowca. Trudno też polemizować tu z faktem, yy, że rynek nie cierpi próżni, a świat oczekuje taniego, yy, dobrej jakości surowca. Sami jako Europa, czy też Unia Europejska, wychodząc przed szereg przodowników ekologicznych trendów, nie możemy zapomnieć o tym, że coraz silniejsza konkurencja na rynku światowym tylko czeka niestety na oddanie walkowerem tej dochodowej produkcji w Unii Europejskiej.
Warto wspomnieć również, że mleko ekologiczne już teraz jest droższe o ponad trzydzieści procent od mleka konwencjonalnego. A ta różnica może na domiar złego się jeszcze zwiększyć po tym, jak branża będzie zobligowana do ponoszenia ponownie kosztów nowych inwestycji. Wielkie molochy, liderzy branży raczej sobie poradzą, ponieważ mają nie tylko spore zasoby kapitałowe, ale i zdolność kredytową. Czy mniejsi i średni producenci, ale przetwórcy również, no można mieć co do tego spore wątpliwości. Problem w tym, że liczebnie takie gospodarstwa stanowią dominującą część ogółu działającego na rynku krajowym. Tu bym się odniósł wyłącznie do danych, a przede wszystkim do danych z końca kwotowania produkcji mleka, kiedy na rynku mleka obowiązywał jeszcze pełny monitoring. W tamtym czasie, to jest pierwszego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku, dostawców do przemysłu mleczarskiego było sto trzydzieści tysięcy, natomiast tych, którzy szczycili się produkcją mleka na poziomie jednego miliona litrów, a więc stadem sztuk produkcyjnych około stu sztuk, było tylko pięćset cztery. W związku z tym widzimy, w jakim stopniu i kogo przede wszystkim może dotknąć wdrożenie tej strategii. Jeśli chodzi o rynek, światowy rynek mleka, to chciałbym to przedstawić Państwu przede wszystkim w pewnym sensie w, w, w odniesieniu do tego, co powiedziałem odnośnie strategii Zielonego Ładu, ale też do globalizacji, do globalizacji na rynku światowym. Diagnoza wstępna jest taka, że koncentrowanie produkcji w Chinach, uzależnienie produkcji leków, elektroniki i dóbr przemysłowych od tam wytwarzanych substratów i komponentów okazały się niebezpieczne, tworząc deficyty w dostawach w wielu obszarach gospodarki, co było widoczne przede wszystkim w okresie pandemii. Możemy się jednak uczyć na błędach, zwiększając udział w dywersyfikacji w tych obszarach oraz sami przenosząc inwestycje bliżej docelowych rynków zbytu. Miejmy zatem nadzieję, że przykład uzależnienia się od Chin czy też Rosji w przypadku gazu będzie sygnałem dla decydentów, żeby zrobić znaczącą korektę w strategii Zielonego Ładu, ponieważ zagraża nam jedno istotna, istotna kwestia, mianowicie utrata niezależności żywieniowej. W chwili obecnej niepotrzebne są nam więc kolejne inwestycje, które nie wpłyną na poprawę naszych warunków bytu. Wszyscy pamiętamy, czym przed laty skończyły się inwestycje w płyty obornikowe, które okazały się niepotrzebne, a cała procedura była niestety owocem nadinterpretacji przepisów. Pozostaje na koniec zadać sobie kluczowe pytanie. Czy tam, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta? W tym samym czasie, kiedy Unia Europejska, wdrażając rewolucję we wspólnej polityce rolnej, Chiny ogłaszają już w dwa tysiące trzydziestym roku samowystarczalność w produkcji mleka, a ostatnio podobne sygnały płyną również z Arabii Saudyjskiej. Mianowicie opracowano program o nazwie Wizja dwa tysiące trzydzieści, a Saudyjczycy chcą budować gospodarkę w ten sposób na nowo. Państwa uzależnione od sprzedaży ropy chcą sprywatyzować swoją gospodarkę po to, żeby przyciągnąć prywatny kapitał zagraniczny. Produkcja zatem może zostać przeniesiona do ośrodków, w których stworzy się preferencyjne warunki, na przykład do Rosji, czy też na Ukrainę, mówię o produkcji z Unii Europejskiej. Ukraina dziś ma dostęp do rynku chińskiego, bo pozwala Chinom budować u siebie autostrady, co jak powszechnie wiadomo jest przygotowaniem infrastruktury do nowych potrzeb produkcyjno-handlowych. Teraz chciałbym słów kilka powiedzieć tytułem podsumowania. Wciąż utrzymuje się silny światowy popyt na produkty mleczne, a w szczególności ze strony Azji Południowo-Wschodniej. Zwraca się jednak uwagę, że podczas gdy w poprzednich kwartałach głównym źródłem wzrostu popytu były Chiny, obecnie ma on o wiele większy zakres geograficzny, co wynika z ożywienia w sektorze gastronomicznym, ale też poprawy sytuacji ekonomicznej gospodarstw domowych. Realizuje, realizuje się z kolei scenariusz, zgodnie z którym światowy rynek mleka wszedł w dwutysięcznym, w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego roku we wzrostową fazę cyklu. Oczekujemy, że kolejne kwartały, tym razem już bieżącego roku, przyniosą dalsze zwiększenie światowego popytu na produkty mleczne, co w warunkach utrzymującej się relatywnie niskiej podaży mleka będzie na szczęście oddziaływało w kierunku kontynuacji wzrostu cen produktów mlecznych i cen skupu mleka. Punkt zwrotny w cyklu, tym koniunkturalnym czy też trendzie, nastąpi dopiero w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jest to oczywiście scenariusz optymistyczny i tego scenariusza, a właściwie jego realizacji, łącząc z życzeniami świątecznymi, serdecznie Państwu życzę. Dziękuję Państwu za uwagę. To był program Oceny Rolnicze. Jarosław Malczewski.
Kiedy my tu ostatnio byliśmy?
Ach, dawno, dawno temu.
Ciekawe, jak będzie w przyszłości.
Wieżowce będą wyższe.
Wiesz, że nie o to mi chodzi.
Zastanawiam się czasem, na jakim świecie będą żyły moje i twoje dzieciaki.
To znaczy?
No wiesz, czy będzie lepiej niż teraz, czy gorzej? W sensie, czy klimat będzie lepszy, czy gorszy? Czy jak będziemy starzy, to czy dalej będą takie problemy?
No tyle się teraz mówi o tym smogu. Ale co robić?
Sam chętnie bym coś zrobił, tylko kim my jesteśmy przy całej reszcie świata?
Wiem. Sami raczej nic nie zmienimy.
Elektrownie, fabryki, huty, te wszystkie spaliny. Ktoś musi coś z tym zrobić.
Jakby się tak wszyscy wzięli w garść, każdy dałby coś od siebie.
Ale co może zrobić jeden człowiek? Tutaj trzeba zmienić cały świat.
Nie próbuj zmieniać całego świata. Zmień siebie, swoje nawyki. Wymień wreszcie swój piec.
Wejdź na stronę czyste powietrze kropka gov kropka p l i wypełnij wniosek o dofinansowanie wymiany starego pieca.
Twój piec, nasze powietrze. Wspólny problem.
Według najnowszych danych badawczych trzydzieści sześć z pięćdziesięciu najbardziej zanieczyszczonych miast w Europie leży w Polsce. Na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku normy zanieczyszczeń w Polsce zostały przekroczone o ponad tysiąc trzysta procent. W przyszłości te liczby mogą być jeszcze większe. To również od Ciebie zależy nasza przyszłość. Wejdź na stronę czyste powietrze kropka gov kropka p l i wypełnij wniosek o dofinansowanie wymiany starego pieca. Twój piec, nasze powietrze, wspólny problem.